Witaj, drogi widzu. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić małą flaszę wiedzy. Do wykonania jej będziemy potrzebowali trzy prastara energia, trzy zęby jadowe oraz pięćset złota. Udajemy się na bagna. W tym miejscu klikamy zbieranie i czekamy, aż uzbiera nam się odpowiednia ilość. Następnie pokonujemy pająki. Jak mamy zebrane wszystkie składniki, udajemy się do Darii. Potrzebuję flasz ulepszeń, mała flasza wiedzy i oto stworzyliśmy małą flaszę wiedzy. W następnym odcinku zobaczycie, jak stworzyć małą flaszę życia. Pozdrawiam.